Witam cieplutko na kanale Żyj Każdą Chwilą. Na samym początku chciałam Wam podziękować za to, że towarzyszycie, za to, że oglądacie, za to, że subskrybujecie. Ja dzisiaj ruszam do dentysty. Powiem Wam szczerze, że bardzo ważne jest uzębienie i ogólnie zdrowie. Dbajcie o swoje zdrowie. U mnie strach mnie tak sparaliżował, że teraz długa czeka mnie droga, żeby mieć ładne ząbki, ale wszystko jest do nadrobienia, więc nie bójcie się, strach ma wielkie oczy, ale zdrowie jest najważniejsze i trzeba czasami pocierpieć, żeby ładnie wyglądać. Zapraszam Was na jutrzejsze takie gotowanko, będzie krótki szorcik, bo nie mam za bardzo czasu, żeby takie na razie długie filmiki pokazywać. Jeżeli chodzi o jutrzejszy dzień, będzie jutro taki krótki szorcik, śniadaniowo, taki kolacyjno-obiadowy, więc zapraszam. A w czwartek ciąg dalszy napoi na wiosnę i na lato. Więc trzymajcie się cieplutko, z Panem Bogiem, mile widziane subskrypcje, łapki w górę, żeby kanał się rozwijał, żeby był ten tysiak, a nawet dwa tysiaki. Już mamy 158 subskrypcji, a było tylko jedna, więc byle do przodu. Trzymajcie się ciepło, z Panem Bogiem. Pa, pa.